Siema, siema widzowie, to ja Oliwier, powracam i dzisiaj będę grał z moim kolegą w Fortnite, ale go, nie, ale go niestety, go niestety nie słychać, nie wiem czemu, bo jest jakieś zepsute to jest, go nie słychać. No i, i będę robił z moim kolegą challenge tylko nowe skrzynki challenge, czyli te skrzynki Duma i te Avengersów. To możemy w sumie polecieć w oblicze Włości, bo tam jest dużo tych skrzynek. Oh yeah. Kurde, wyszłem, kurde, ja wyszłem przez chwilę z forta. Jak gdzieś ja, ja, przy, ja gdzieś weszłem niechcący. Dobra, skaczemy widzowie i lecimy. No. I w ogóle widzowie, ej, widzowie, miałem coś do was powiedzieć, ale kolega coś do mnie powiedział i zapomniałem. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, widzowie. O, o kurde, yy, co ja chciałem do, cie- do was powiedzieć, widzowie? Hmm. O, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście trzeba zostawić. No, jak ktoś nie zostawi, to będę zły, niestety. No właśnie, nie dostaję subów, a już mnie... A już je- jeden mój kolega, który stawia same shortsy, to on kurde już prawie mnie przegonił. Nawet stawiając same shortsy, roz- rozumiecie to widzowie? Nie wiem, jak to się dzieje. Tego nie mogę wziąć, chociaż mam, chociaż mam pistolecik. Wiem, widzę. Chłopiec, gdzie uciekasz? Ty chłop gdzieś ucieka. O, ten, ten już się podał, no i stoi biedaczek w miejscu. Stał przez chwilę. Ale gdzie uciekasz? Nie uciekaj. Co uciekasz? Wiem, tutaj będzie, tutaj jest jedna do ciebie. Ym, tutaj. Dobra. Apteczka przyda się.
Tu jeszcze, tu, tu, tu nie ma jednej? Tu jest, dobra. O, ale chłop ma dobry loot, on ma epicki kara! Rabin. No i... No. Ej, czemu ty wyrzuciłeś epicki karabin? To ja chyba sobie o typek. Ktoś nam zabrał skrzynkę, chłopie. Ale patrz, że typek nie wziął w ogóle luta z tej skrzynki. Nie wziął tego i tego. Tylko ona jest otwarta. No, to jak? Ej, skoro ty wyrzuciłeś, to teraz ja wezmę tego S M G-ka. Gdzie to wyrzuciłeś? No, czemu to wyrzuciłeś, człowieku? A w sumie... W sumie tego nie chcę. A po co tobie rzut? A bo może tam, bo tam będą naboje. Gdzie? A tu jest ziomek już takie masz. Ej, on ma, on ma moc pantery! Spadaj. Nie mogę ich trafić. Czemu, czemu, czemu ja się nie mogłem ruszać? Za gówno. Ja się nie mogłem ruszać. A, a ja się, ja się w ogóle nie mogłem ruszać. No to superancka gra. Nie mogę się ruszać. No po prostu bez sensu. Ach, widzowie. Tak, czasami ta gra jest na serio gówniana. Widzicie to, co się stało, widzowie. Gówno się stało. Nie mogłem się ruszyć po prostu. Normalnie się nie mogłem ruszać. Dobra. Widziałem z tego. No nie wiadomo. Doktor... Dobra. I potem możemy pójść tutaj, bo tu też jest jedna. Będziemy po prostu szukać tych skrzynek. Ej, weź zatańcz tą, tą wspólną emotkę. Yeah. Ej. Yes.
Może jesteś takim gigaczowem, co tak sobie chodzisz. Ja dostałem z piętnaście tysięcy bo podziękowałem temu ziomalowi. Ty, ja muszę porozmawiać z kapitanem Jonesem! Jezu, ostatnio chciałem to zrobić, ale mnie zabili. Jezu, bo ja, ja, ja bym z nim porozmawiał, ale kurde, on nagle miejsce zmienił, no i przez to... I przez to przegraliśmy. Bo tylko dlatego, bo on zmienił miejsce. No chyba tak, no tak, to było na twoim odcinku, nawet ten odcinek oglądałem. No tak, wbijajcie na mojego kolegi kanał i daj, dawajcie mu subskrypcję, bo on w ogóle nie, nie dostaje subskrypcji praktycznie. Oj, tutaj leci jaki, jak, jakiś sposób. Ale ty tylko jest sam. Jest tylko sam, więc z nim poradzimy. A nie twojego kolega leci. A mi pokazujesz, tylko leci ten ziomalek. Który się, który się przestraszył, no i do nas raczej nie leci. Dobra, otwieramy tylko to. Dobra. Dwie, dwie epickie bronie mi starczą. A, wow, dostałem. Chłopie, spadaj mi stąd, dawaj mi bandaże, dzięki. Pokonałeś ich dwóch? O. Nie, spokojnie, idę, idę na pomoc. Dwóch? Kurde. Dobra. O! O! Ej, ej, no właśnie, chyba chcą mnie uleczyć.
Tak, ja nagrywam. Muszę twoją kartę wziąć. Ej, jak myślisz, po, poszli stąd? O, widzowie, jak ci, ja wiem, co chciałem wam powiedzieć wcześniej, że mamy tylko trzy próby na to. Teraz mamy już tylko dwie. O, awk, no wow. Co jest? Ej, nie chcę tego. Ty, co jest? Spadaj. Ale miał dobre bronie. Ej, a czy miałeś działko z skrzynki? O, cztery H P, o kurde. Ej, ale gdyby on, gdyby on nie stał w miejscu, to ja bym... To ja bym pewnie zginął. A to sam? Tutaj była epicka jakaś. A dobra, coś to... Dobra, to ja wezmę tutaj. Dla ciebie. No, no działko, tylko nie, mo nie mogę, bo nie jest z skrzynki. To dla ciebie. A mogę kapitana Amerykę, czy nie? Dobra, to bez pistoletu. I masz od razu naboje do pistoletu i do pompy. Dobra, nieważne. Dałem, dałem. Tu masz jeszcze potkę jedną. Teraz, no teraz, teraz tylko pompę mamy, ajajaj. Musimy znaleźć skrzynek więcej. Ej, nie możesz działka. Dobra, to możemy iść najpierw tutaj, ja wezmę jedną skrzynkę i potem pójdziemy na sklecone slajdy. Tylko... Albo, no, albo pięć chyba, nawet nie wiem. Ale w ogóle mamy, mamy takiego farta, że ich pokonaliśmy.
Ej, widzowie, w ogóle dawno nie robiłem challenge, sorry widzowie. Siema, stary. Wow, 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 wow! Wow, jaki agresor. Um, mo może poszukajmy więcej leczenia, bo trochę musimy mieć leczenia, jak mamy tak mało broni. Dobra, apteczka mam. Ej, nie to, wypadł mi z tym. Dobra, nieważne, chodź. Siema. No i, no i wiem, teraz, teraz już, teraz możesz bić um, samochód, przez samochód kilofem. Ja znam, znam tego trika, tylko nie ma nikogo w samochodzie, więc trochę niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, idziemy tutaj, bo się nawalają w sumie. Pa, dawaj, idziemy. Bo to są, bo to są akurat boty, więc idealnie. Dobra, w locie dead. Dobra, ja się tylko... Bo ona... Ej, chłopie, nie bij go! To jest banan, którego widzieliśmy, którego widzieliśmy w lobby, chłopie! Ja tego banana w lobby widziałem, na serio, chłopie! Ja tego banana w lobby widziałem. Co jest? Ej, kolegę to nie, niezbyt takiego kolegę. Tylko randoma jakiegoś, którego widziałem w lobby. <clears throat> Apteczka się zawsze przyda, to gówno się nie przyda nigdy. No właśnie nie wiem, po co mówisz, dobra, nieważne. Yy. Mój kolega powiedział, że on zapomniał, że nie nagrywa. Bo on do, do gadać, gadał teraz do was. <laughs> Szkoda, że nie słychać. A kiedy słychać będzie, to będzie fajnie, ale nie wiem, wątpię w to. Wiem, ja, a ja, ja potrzebuję karabin na pewno, żeby bić na daleko. Tutaj powinno być. Ej, jak będzie, ej, jak będzie jetpack. Dobra, nie, nie, nie zabrał nikt na szczęście. My, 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 my. Go. Go there. Thank you. O, no i to, dobra, dzięki. A to, to, to? O, ej, chcesz? No, ale to twoja ulubiona pompa.
Dobra, Jezus. Ej, widzowie, mam dla was taki challenge. Jak, poli, jak policzycie, ile, ile razy już wsiedliśmy do różnych bryk, nie, albo ile, albo ile razy wsiedliśmy do samochodu, to ten, to ten, to wtedy go zasubskrybuję. Okej, widzowie, jak policzycie, ile razy do auta jakiegoś wsiedliśmy, to wtedy dostaniecie coś tutaj. Kurde, tam już jest zabrana jedna. Dobra, chodźmy szukać. O, o, o! O kurde, net, łatwo. Jeszcze drugi. Ale, ale gdzie to już nie wiem, gdzie on jest. Tutaj. Panterka, co? Pantera, czemu uciekasz? <laughs> Nie ucieka. O Jezus! Nie wytrzymam z nim. A skąd wiesz, że z skrzynki? O! Ale dostałem od niego dużo. Co on uciekł, chłopie? No, jetpackiem u- uciekł. O, po, po, pokazywało, pokazywało mi, mi pokazywało. On, on teraz pewnie poszedł po, po karty kolegi i teraz ucieka. Ale gdzie on jest, to już nie wiem. Kulki ma, dobra, jest tutaj. W krzaku kampi. Chłop, chłop myśli, że jestem głupi. I ucieka znowu panterą. No Jezus. Dawaj, bijesz go, bijesz go. A ja do ciebie idę. Wejdę na tak, żebym mógł, żebym mógł go z góry bić. Się, I się będę skradł. Gdzie on nie? Bo chłop tak ucieka i ucieka. Tam uciekł, dobra. No i uciekł nam chyba. Wziął kartę i zwiał. Szukamy go jeszcze. Dobra, teraz mam fulla praktycznie. Tylko brakuje mi jednej tarczy. On uciekł! Musimy iść do furgonetki restartu najbliższej. On pewnie tam poszedł teraz. Niebieska skrzynia! Wiem, pa, tu jest niebieska skrzynia.
O, Augu i mi i War Machine. Kurde. Możemy, wiesz, albo ja wezmę. <gasps> Zrestartował już go! Za późno! No oczywiście. Um, ta, ta, tam idą, tam idą medale, więc lepiej, spa- więc lepiej uciekajmy. Bo tam idą medale, bo pewnie usłyszeli to. Tu musi być jedna skrzynka. No, chodź. Oczywiście. Szkoda, że nie ma wyspy Duma. Ech. Spadłem, widzowie. Kurde, dajcie mi tu wejść, dobry. Shuri! Nice. Dobry. Ej, czemu wyrzuciłeś to? Chłopie, za pistolet to wyrzuć. Po co ci, po co ci dwa kurde karabiny? O kurde. Jest! Dobra, idziesz tam rękawicami Shuri do niego. A ja staram tam się iść. Jestem, jestem też na dachu. Ja chłopie, ja chłopie was nie mogę dogonić w ogóle. Tutaj jest. Dostał! Kraka ma! Ale dostał ode mnie. No bo ja właśnie tak dużo... Ja właśnie tak... O kurde. Koniec jest. Spadaj, chłopie, co uciekasz? Ale, ale dostał. Ty kolejni, kolejni nas strzelają. A, to tylko bocik, kochany. Tylko bocik. Kurde, kolejny. No medale, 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 medale to są. O, maloła, on, on, on jest na hita. Dawaj, błagam ciebie. Zrób to. Co? O, zapomniałem. Co? Jak tyś to... Co? Ja, chłopie, masz tu od razu apteczkę ode mnie. A te, te sobie zjem apteczkę. Hmm, to wezmę, dzięki, dzięki. Co jest? Dobiłeś tego ziomalka i potem... Dobra, dzięki. Ej, szkoda, że nie możemy nic z tego wziąć. Dobra, ale i tak mam dobry ekwipunek. No to mi też polej akurat. Ale chłopie, fart. Ja myślałem, myślałem, że już zginiemy na serio. Se przeładuję. Nie mogę. No niechcący, ja chciałam przeładować tylko. Jest. Jezu, mityczna pompa! No i tutaj jeszcze są dwa jet, jetpacki idealnie. Nie możemy. Tutaj jeszcze jest legendarny karabinek niszy. Albo jeszcze pistolet monarchy. A, O. Ej, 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 a co jak ten jetpack był z skrzynki? Bo to na pewno musiał być z skrzynki. No niestety. Musimy znaleźć skrzynki po jetpack. Ale masz koronkę. Dobra, daj, daj mi to. Musi, musimy te rzeczy ukryć, żeby nikt nie wziął. Ukryjmy to, ukryjmy to w krzakach. A ja ukryję pistolet monarchy. Wszystko będzie w tych krzakach. Jak coś, jak coś, to moje jest. To też trzeba schować. Normalnie o- twoje oczy się w tym, w tym zakochały. Tutaj to jeszcze jest pistolecik legendarny. E, kroki, kroki. I chłop mało, chłop mało maszyna i on, on ucieka, bo ja go prawie zabiję, chłopie. Tylko ja mam jetpack, więc idę, idę go wyrzucić. Ej, weź go zabij, bo on prawie ode mnie zginął. Bo też go widzę. Dobra, nie, zostaw go, bo on już uciekł tym, po, tym, po... On już, on już uciekł tym portalem. Dobra, bierzemy pi- ten pistolet i to wszystko już. Dobra. A ja zaraz idę po moją pompę. Dobra. I daj mi moją pompę, dzięki. Dobra, wszystko schowane. Jak to, jak ktoś ten lód znajdzie, to mu tak zazdroszczę. Ej, a to tak ktoś źle postawił. No co? O, idealnie. Idealnie. Dawaj. <gasps> Ze strefy mnie wybiłeś, cymbale! <laughs> No a jakby jakby skoczył, to jeszcze dalej by mnie wybiło, chłopie. Proszę apteczko. Yeah, idealnie. Dobra. Ja, ma, ja mam giga dobry loot, ale muszę mieć plecak i dopiero będzie idealny loot. Musimy znaleźć jetpack. I to... Um, cho, chodźmy na, na nitodrom, chodźmy na nitodrom.
Ej, no dobra. No, ale ty masz Shuri, no, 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 dobra, nieważne. No, ale ty masz Shuri i będziesz szybszy, no i wtedy szybciej będziesz na nitodromie. To ja tobie dam... A nie, ty masz Kapitana Amerykę, dobra. Ej, a, a skąd masz Kapitana Amerykę? Okej, okej. <laughs> No bo ja nie grałem. Bo ja nie grałem w Battle Royale trochę dawno. Jak jakiś, jakiś dzień nie grałem. To to się biją przy mnie, chłopie, normalnie. No ja właśnie mam typu. To bocik. Zgaduję. A skąd wiesz? No nie, tu idzie strefa, najgorzej. O, biedny bananek. Bo tu, tu idzie... No i, a tutaj idzie strefa, najgorzej. Tu jest jedna skrzynka, biorę to. Błagam, błagam. Shuri! Dobra, daj mi Shuri. Będę mógł chociaż się rotować tym troszeczkę. Ty, ja zaraz zginę od strefy, ała. No, ja tak dostawałem. Ale, ale już... Dobra, dawaj, dawaj kampimy. Widzowie, będziemy teraz kampić, wiem, to jest kam. Ej, a, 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 a którym daje się taki, taki skok? A dobra, już wiem, dzięki. Bo ja w ogóle że, że ja z tym gram i nie wiem, jak się używa to. Może to wyrzucę? Nie mogę. U- Używam, no i za mało... A, bo za mało energii. Dobra. Chodź, chodź, chodź kampimy. Wiem. O, spyszę, ulecz się. A sobie naładuję tak szybciuteńko. A ja muszę sobie... Kroki, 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 kroki. On idzie po medal. On idzie, on idzie po medal. Sobie przygotuję. Dobra, do bryki dawaj, do bryki dawaj. Hello, Bozo! Dawaj, bigo! Albo, dobra, zostanie nam ostatni typ, nawalamy ich. Spadaj.
Dostał. Do, zginął, zginął! Ej, w- ej, w strefie jest ostatni! A, to ra, ra, raczej nie. To był jego kolega raczej. Kurde, zwiali nam. No tylko nam jeden zwiał, został nam ostatni typek, ale gdzie on jest? E, po, po, Piccolo, Piccolo. Dobra, oni... No, na, na drzewie, na drzewie. Pa, kolapsuje mu drzewo, kolapsuje mu drzewo. Gdzie on jest? On ma takiego loła, że hej! Skończył mi się. Jest! Widzowie, wygraliśmy w końcu! Pa widzowie, naura!